Bodycombat są to zajęcia ogólnorozwojowe, które cechują się dość dużą dynamiką i mają charakter choreograficzny. Są to zajęcia, w których wykorzystujemy elementy z boksu, z karate, z taekwondo, z capoeiry i łączymy w jedną całość. Jest to trening, który bardzo fajnie poprawia nam wydolność, koordynację, lepsze samopoczucie, lepsza kondycja, więcej siły. Bodycombat są to zajęcia, które teoretycznie przeznaczone są dla każdego. Każdy może wziąć w nich udział, aczkolwiek na pierwszy raz mogą wydawać się troszeczkę trudne i troszeczkę dziwne, ponieważ używamy elementów, tak jak już mówiłam wcześniej, z różnych sztuk walki. Nie wszyscy trenują boks czy karate i pewne sekwencje ruchów mogą być po prostu trudne do wykonania. Natomiast Bodycombat charakteryzuje się tym, że to jest trening powtarzalny. Choreografia trwa trzy miesiące i przez pierwszy miesiąc uczymy się pewnych elementów. Drugi miesiąc już jesteśmy pewni w tym, co robimy i jest, jesteśmy w stanie wykorzystać swoje ciało na maksa i jest po prostu fajnie. Spokojnie można zaczynać od body combatu. Przez to, że jest dość intensywnie, e, jesteśmy w stanie się odprężyć psychicznie. Muzyka jest naprawdę świetna, poza tym się zmienia co trzy miesiące. E, daje powera, daje naprawdę fajnego powera. Można osiągnąć naprawdę fajny, fajny efekt w postaci utraty wagi, wzmocnienia ciała, e, lepszej sprawności i wydolności.